siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku dowiedzieliśmy się z telewizji, że Rada Państwa czy no rząd podjęli decyzję o poszerzeniu Parku Narodowego i że będą wykupy. I ja na naradzie sołtysów już za kilka dni zwróciłem się do <clears throat> pana naczelnika, ażeby ktoś przyjechał i ludziom wytłumaczył, na czym to będzie. I tak też się stało. Przyjechał dyrektor z parku, ja zorganizowałem zebranie, a później drugie zebranie zorganizowałem już sam na tej części, która była wykupywana. Różne to były reakcje ludzi. Jedni po prostu, że dobrze. Teren był po prostu tych drugiej części Kromnowa, pod która poszła pod wykup, więcej piaszczysty, tam więcej było zwierząt przychodziło na pola, na podwórka, tam yy, inne było trudniejsze życie i nie było drogi dojazdowej i to były różne. Jedni się ucieszyli, że mogą otrzymać mieszkanie w Legionowie, inni byli niezadowoleni, ale to było wszystko na zasadach dobrowolności. Pierwszy wykup tego gospodarstwa był to wykup po państwu, po państwu Przedborskich, tam gdzie znajduje się grobek. Reakcja była taka, że i takie były procedury. Trzeba było złożyć wniosek do Kampinoskiego Parku o wykup. O, oni przysyłali rzeczoznawcę, wyceniali i wtedy trzeba było albo sprzedać, albo nie sprzedać, albo iść do rejenta, albo zabrać dokumenty z Kampinoskiego Parku. Wycenie podlegało wszystko. Podlegały budynki, podlegały drzewa owocowe i yy, leśne, iglaste, i podlegały płoty, podlegało wszystko to, co znajdowało się na terenie danego po, y, gospodarstwa.
Po dwa, po trzy razy nawet przyjeżdżali, wyceniali. Chodzi o to, że jeżeli za pierwszym razem on się nie zgodził, ten rolnik, ale y, wtedy ziemia trochę tam zdrożała i namyślał się za dwa, pięć lat i wtedy składał od nowa dokument w parku i przyjeżdżał od nowa rzeczoznawca i wyceniał. Była taka możliwość, że sprzedali ziemię i budynki, ale zastrzegli, że w tych budynkach będą mieszkali do końca życia. Ci, którzy pozostali, jest to y, niewielka po prostu, że bo ich pozostało na Kromnowie dwa budynki, dwa gospodarstwa i na Gorzewnicy pozostało tam chyba jedno i chyba ze trzy budynki Kampinoskiego Parku Narodowego. Czy oni chcieli, oni chcą to jedno gospodarstwo, chce koniecznie to sprzedać, ale już się y, dogadała ta pani z parkiem, na koniec roku dwa tysiące pierwszego mieli to wykupić i przysłali jej odpowiedź, że nie wykupią w ostatnich dniach dwudziestego pierwszego roku, że y, nie mają pieniędzy i nie wykupią. No trudno, no jedni chwalą sobie, jedni poszli na północ, drudzy na południe, na zachód i na wschód. Każdy próbował sobie jakoś po prostu, że te życie ulepszyć, idąc stąd. Ci, co sprzedali wcześniej, więcej zyskali, jak ci, co do tej chwili jeszcze nie sprzedali.